Jeśli masz przebarwienie na skórze, zmienia się koloryt Twojej skóry, to zastanów się, czy pokazujesz swoją wrażliwość na zewnątrz, czy to, w jaki sposób wyglądasz, jest dla Ciebie okej. Czy jeśli dochodzisz do pewnego wieku w swoim życiu, to czy pojawiają Ci się myśli, że już się starzejesz, że już skóra nie wygląda tak, jak powinna wyglądać? Bo dostajesz wtedy tego więcej, tego przebarwienia i braku jednolitości w sobie, zrozumienia i akceptacji tego stanu. Ale zwróć też uwagę na to, czy i w jakim związku jesteś, z kim i w jaki sposób podchodzisz do tego związku. Czy pojawia się wstyd, czy pojawiają się jakieś emocje, które wprowadzają nową paletę barw w tą waszą relację, która kiedyś być może była ciepła i słoneczna, a teraz zmienia swoje odcienie. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, ze świadomością tego, że obserwowane ciało jest podpowiedzią tego, w jakim kierunku iść w swoim życiu, tak aby było to w zgodzie z własnym sercem. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia!